Wstawiam nową. Mam już przygotowaną tą ćwiertkę, jak i również e, dawcę. I teraz na tą krawędź nakładam klej. Ten klej, dopóki nie stężeje, jest przewodnikiem, czyli może mogę przez niego zgrzewać, ale w momencie jak już stężeje, staje się izolatorem. Więc tutaj zamiast pasty miedziowej kładę ten klej, żeby dodatkowo wzmocnić te połączenie, które i tak będzie zgrzewane. Taki uniwersalny klej. Krawaty wiąże, usuwa ciążę. Siwy dym! Za chwilę też zbierzemy przekątną. No i to, co mnie na razie interesuje, to wymiary pomiędzy otworami. Mamy tutaj tysiąc pięćset dziesięć pomiędzy śrubą otworu, tak? Zobaczmy, tysiąc pięćset dziesięć, czyli półtora metra, dziesięć centymetrów. Idealnie oczko. Drugi wymiar.